Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku w serii ĆÓŚ w grze Wiedźmin.
Hej!
Ze mną, z nami Kasia. Wznawiamy naszą grę i biegniemy gdzieś, gdzie tam trzeba tam biec. Bo ja jeszcze tu gdzieś tam, o tam.
No do nich chyba.
Tędy, tędy.
A nie na dół?
No oni tu idą. Lambert, Lambert, Eskel.
A tutaj.
Tutaj jest Triss. Tutaj jest Wasemir i Leo. Czekaj. Dobra, i wejście do twierdzy. No wchodzimy.
Może Leona.
Mamy z Leo mamy iść. Wnętrze Kaer Morhen.
Chciałem ci tylko powiedzieć, że słyszałem wszystkie ballady Jaskra o tobie. Lambert mówi mi, że nigdy nie będę tak szybki jak prawdziwy wiedźmin, ale dzisiaj na treningu udało mi się go trafić.
Pokonałeś Lamberta?
Ćwiczyliśmy szermierkę na grzebieniu w trakcie tej dziwnej burzy. Lambert się zagapił i przyłożyłem mu z pirueta w brzuch, ale nie spadł i strasznie mnie później zlał.
Kiedyś będziesz dobrym szermierzem.
Wiem, po każdym laniu Lambert mówi mi, że mam potencjał i śmieje się.
Ach, ten Lambert. Dobra, idziemy. W trybie kamery TPP dwukrotnie uderz jeden z klawiszy wsad, aby uniknąć wrogich ciosów.
Teraz. Tak nie. Teraz możesz unikać.
Tak, mogę.
No i nie unikłeś, zostajesz fajnie. W zasadzie to podbiegli.
Bo wiesz, bo ja lubię
Zadzierać z Wiedźmina.
Ty robisz od tyłu skos, to okej.
naparzać.
Bo ja ciebie naparzają, no dobrze. No dobrze.
Dobra, mamy, idziemy dalej.
Albo po prostu naparzanie.
Styl grupowy jest najskuteczniejszy przeciwko grupom słabszych przeciwników. Aby przełączyć się na ten styl, kliknij L1 z ikonem gryfa lub wciśnij klawisz C.
No to masz.
A w Heroesach też właśnie też gryf przecież potrafi atakować kilku tych przeciwników naraz.
No ale będę teraz się kręcić jak ten. Ty to dookoła. To zaraz cię zabiją, tak by the way.
Lambert.
Nie Wiedźmina.
O Jezu. O Jezu.
Ależ głowy potracili tutaj zawodnicy.
Tylko te głowy przystanęły. W głowie.
Te schody w dół prowadzą do laboratorium.
Chodźmy.
Czy energia magiczna, którą zaczerpnąłeś z kręgu, wystarczy, by zatrzymać wiedźminów?
Mhm. Ej, pozwólcie.
<laughs> A masz, Savolla zabije wszystkich i nie będziesz się mógł zabawić.
Witardy z
Czyżby na widok jednego wiedźmina i to chyba samego białego wilka obleciał cię strach?
Inkryminowany osobnik, notabene uważany za zmarłego, jest znanym mordercą. Chętnie się z nim zmierzę.
Leo, cofnij się. Zapraszam pana magistra.
Nie ma na to czasu. Teraz, kiedy panuję nad mocą kręgu żywiołów, nie stanowią żadnego zagrożenia. Wracaj do roboty. Mutageny mają być gotowe do teleportu za 15 minut, a nasi wiedźmini nie będą nam przeszkadzać.
Ograli nas.
Mhm.
Jesteśmy odcięci! Musimy coś zrobić!
Bariera magiczna wygląda na solidną. Potrzebujemy pomocy Triss.
Okradają nas na naszych oczach. Geralt, przecież możesz odblokować przejście na górę znakiem.
Znakiem?
Aardem. Ja nie mogę, odkąd połamałem palce na mordowni. Nie mogę, nie zginają mi się. Po prostu uderz Aardem w tę stertę gruzu.
Nie pamiętam, jak składać znaki.
Chodźmy do kręgu żywiołów. To potężne miejsce mocy, w którym wiedźmini uczą się znaków. Musimy spróbować.
Chodźmy.
No i szybko. Szybko, Tomek, bo okradają was.
Nadzieję. Tu chyba.
O, ucz się.
Kliknij lewy przycisk myszy kamień żywiołów, aby nauczyć się znaku. Wskazówka: szukaj innych kręgów żywiołów w dalszych stadiach rozgrywki, aby zdobywać nowe moce.
No szybko.
Krąg szeptu kamienia.
Już nauczyłeś się.
Udało się?
Udało się?
Rozwalmy tę kupę gruzu.
Tak jest.
Wiedziałem, że się uda.
Wracajmy na górę, bo jeszcze Lambert sam zabije przerazę.
Nauczyłeś się właśnie znaku Aard.
Elektrycznego.
Telekinetycznego zaklęcia przydatnego do oczyszczenia zagrodzonej drogi lub obalania przeciwników. Kliknij prawym przyciskiem myszy cel lub ziemię, aby użyć znaku. Posuń się, Leo. Ło!
O.
Czego się dowiedzieliście? Kiedy zeszliśmy, bandyci przeszukiwali laboratorium. Mag wykorzystał moc kręgu żywiołów do stworzenia magicznej bariery.
Dżuma, syfilis, Franca i trąd, jesteście jak dzieci! Dlaczego nie powiedzieliście mi o kręgu?
Triss, dziecinko, myśleliśmy, że to nic ważnego.
Jeśli ten mag dostroił się do kręgu, będzie mógł stworzyć stabilny portal.
Dalej z włosami czaruje.
Następnie przenieść się razem z całym waszym sprzętem na dowolne miejsce na kontynencie.
Popełniliśmy błąd.
Wybacz nam, ale sama mówiłaś, że ten mag jest niegroźny.
Mówiłam, że go nie znam. Uważam, że w tej sytuacji powinniśmy przede wszystkim spróbować ochronić laboratorium.
Znowu panikujesz, Marigold. Poza tym wiemy, jak bardzo chciałabyś zobaczyć wiedźmińskie tajemnice.
Vesemirze, jeśli ten dureń się nie zamknie, nie ręczę za siebie.
Dość tego. Lambert, przestań mówić do Triss po nazwisku i okaż choć odrobinę szacunku. Triss, nie gniewaj się, ale jeśli teraz pobiegniemy do laboratorium, będziemy odcięci. Znamy się na wojaczce.
Może się rozdzielimy.
Geralt ma rację, powinniśmy się rozdzielić. Trzeba zabić przerazę i nie dopuścić, by okradziono laboratorium. Kto gdzie idzie?
Idę na dół. Tylko ja mogę się przebić przez blokadę.
Vesemirze?
Ktoś musi się zająć przerazą i Savollą. Zostaję. A ty, Geralt, co zamierzasz? To ważna decyzja. Oboje możemy potrzebować twojej pomocy.
Kasia?
Gdzie idziemy?
Idę z Triss, laboratorium jest ważniejsze, czy zostaję z Vesemirem, zajmujemy się przerazą? Decyzja. Męska decyzja.
Ja nie jestem chłopem. Nie mam siesiowca.
No dawaj, mów.
Ale do laboratorium.
Do laboratorium.
Idę z Triss. Laboratorium jest ważniejsze.
Ja też.
Zatem postanowione. Eskel i Lambert zostaną ze mną.
Uwaga! Savolla aktywował zaklęcie, zaraz coś się wydarzy.
Czujecie? Ziemia drży.
Zaraz się przebiją.
Co ona z tymi włosami, kurna?
Czarodziejka, nie?
Tak. Jaki on męski.
Musimy chronić laboratorium.
No to my szybko. Do laboratorium.
No już, już biegniemy do laboratorium.
Zapewne czeka nas ciężka walka.
Ja dziękuję, nie?
Dla ciebie eliksir. Wiedźmini nazywają go puszczyk. Regeneruje wytrzymałość. Bardzo przydatny w walce z magiem.
Dzięki. Ruszajmy.
Jemu też.
To z kim przystaje, tak się staje, nie?
O, ho, ho. Dobra.
No idzie.
Ale gdzie?
O, nie wiem, czy tu.
Tam.
O.
O.
Nie pozwolę wam pokrzyżować planów mojego mistrza. Zaraz przyzwę potężnego demona, który wypruje z was flaki.
O nie!
Blefuje. Jest wyczerpany po teleportacji. Mocy starczy mu najwyżej na magiczne światełka.
Idź. Zajmiemy się nim i dołączymy do ciebie, zanim rozproszysz barierę.
Panie, zanim pan przyzwiesz, to weź pan usiądź.
Ceniłam.
Pan usiądź i pan odpocznij.
Ludzi wzmocni.
No nie.
Ludzi mu pozabijaj. Puszczyk? Co to puszczyk jest? Co?
Zwiększa regenerację energii. Każde użycie znaku zmniejsza energię Geralta, którą przedstawia żółty pasek na ekranie energii. Nie zdołasz użyć znaku, jeśli poziom twojej energii będzie zbyt niski. Energia z czasem się regeneruje. Do procesu przyspieszenia możesz użyć eliksiru, na przykład puszczyka.
No dawaj go, nie jego, tylko tych panowców. Bo on się dzięki nim robi. Wypierdulaj, polecnij mu. O. Kopyta mu podcinaj, oni Oj, to od niego. No mocniej mu, no.
Grzmotłem!
Mocniej! No, ale że mocno. Uważaj! Omijaj go! Umrzesz zaraz. Kopie!
Oj, zjebałem.
Kopie! Bo ci się życie kończy. Wypij, że co? Kurna, ty znak mu jakiś masz żółty ten pasek. O.
Dobra, pokonamy go!
No jebutaj go, no żeż nie stój tym.
Pokonamy fale!
Tomek, bo ty po pysku dostajesz.
Ja wiem!
Znowu znakiem go weź. O. Bądź co? Ta gra jest wulgarna.
Gdzie on jest?
Nikt nie podskakuje salamandrze?
Tak.
No jebutaj go, no co?
Ja nie mogłem!
Dlaczego?
O!
Jej!
Ło!
Jej!
Wszystko w porządku? Jesteś cały?
Tak. Jeśli to były tylko magiczne światełka, to wolę nie wiedzieć, co zrobi naprawdę potężny czarodziej.
Chciałem pomóc, ale nie mogłem się przedostać przez ten dziwny krąg.
Ważne, że Savolla gryzie ziemię.
Musimy pomóc pani Triss w laboratorium.
Tak, ruszajmy.
Dobra, ruszamy.
I co?
Mam nadzieję, że to tędy. Chyba tak. A tu mogę wejść? Do kuchni. No bo kurwa!
Ciągnie swój do swego.
No kurwa, no widzisz Kasia, no teraz lekka zmiana i tutaj
Ten drugi mag jest... Ach, nie doceniłam go.
ja tęsknię za kuchnią za mną.
No tak. Ja trochę też.
Znalazłem. Teraz mam już wszystko.
No tylko nie.
Nie wiem, to jest ten jakiś czarodziej taki mocny.
Magister, zajmij się tymi wiedźminami.
Podobno wiedźmini odbijają pociski w locie.
Sprawdźmy.
Leo, stój!
Nie! Leo! Nie!
Wiedziałem, że z tym odbijaniem pocisków to pójdę.
Co się stało?
Ma strzaskane żebra i przebite płuco. Umiera.
Trzeba mu podać dekokt Rafarda Białego.
Trzymaj się, Leo.
Gdzie to jest? Nie mogę znaleźć!
Vesemirze. Leo nie żyje.
Nie!
Dobry dzieciak był.
Jak to się stało?
Próbował zaatakować magistra. Nie zdążyłem.
Nie obwiniaj się, Geralt. Wszyscy jesteśmy tak samo winni. Triss ledwo uszła z życiem, walcząc za nasze sprawy. Nastały złe czasy dla Wiedźminów. I coś mi mówi, że będzie coraz ciężej.
Na górze jest już bezpiecznie?
Względnie. Na górnych poziomach kręcą się jeszcze niedobitki, ale zajmiemy się nimi później. Wyglądasz na zmęczonego. Odpocznij. Stanę na straży i zajmę się Leo.
Okej. Możesz wejść w tryb medytacji po wybraniu ikony medytacji podczas dialogu. Możesz ustalić, jak długo chcesz medytować, służąc do tego ikony południa, północy i zmroku oraz sfer godzinowej. Idziemy? Medytację.
Mhm.
Dobra, to 2 godzinki tam starczy. A w ogóle zanim, to ja bym bardzo też chciał tutaj, o, dziennik. Wchodzić w postacie, w miejsca, wszystko się dowiadywać. Poza samouczkami może. To co, poczytamy?
Nie?
Trzeba. Obrona Kaer Morhen. Dobra, Leo zginął z ręki magistra, płatnego zabójcy. Muszę odpocząć, a potem rozejrzeć się po zamku i sprawdzić, czy pozostali Wiedźmini i Triss mają się dobrze. Jeśli napotkam na swojej drodze ocalałych napastników, sprawię, że pożałuję zamordowania Leo. To jest tyle z zadania, więc no tutaj no okej. Postacie. Eskel. Spokojny i rozsądny wiedźmin z Kaer Morhen. Mój rówieśnik. Jego twarz szpeci brzydka blizna. Lambert, młody wiedźmin z Kaer Morhen. Ma niewypajarzony język, a szczególnie lubi dogryzać Triss Merigold, do której zwraca się po nazwisku. Leo, najmłodszy z mieszkańców Kaer Morhen, nazywa się Leo. Nie jest w pełni wiedźminem, bo chociaż ma już za sobą trening, nie przeszedł jeszcze mutacji. Leo sprawia wrażenie porywczego młokosa, ale wydaje się sympatyczny. Okazało się, że Leo jest mną zafascynowany. Nasłuchał się ballad o Białym Wilku i zostałem jego idolem. Leo zginął z ręki magistra, jednego z przywódców ataku na Kaer Morhen. Był zbyt porywczy i niedoświadczony, nie zdołałem zapobiec nieszczęściu, choć stałem u boku chłopca.
Magister. Jednym z wodzów na ataku salamandry na Kaer Morhen był człowiek nazywany magistrem, który sprawiał wrażenie cwanego zabójcy. Drugi przywódca był magiem. Tajemniczy czarodziej. Czarodziej napadł na Kaer Morhen, ponieważ chciał wykraść wiedźmińskie tajemnice ukryte w twierdzy. Jednym z przywódców ataku na Kaer Morhen był tajemniczy czarodziej, który dysponował mocą tak wielką, że nawet Triss Merigold nie zdołała się mu przeciwstawić. Organizacja, której przewodzi ten człowiek, posługuje się symbolem salamandry. Triss Merigold razem ze mną i pozostałymi wiedźminami Triss broniła Kaer Morhen. Czarodziejka podjęła walkę z tajemniczym magiem, jednym z przywódców ataku, w rezultacie czego została ranna i straciła przytomność. Choć brzmi to paradoksalnie, Triss jest uczulona na magię i wolno jej podawać tylko naturalne eliksiry lecznicze. Vesemir jest najstarszym i najbardziej doświadczonym wiedźminem, być może starszym niż Kaer Morhen. Każdą zimę spędza w twierdzy, a wiosną, jak pozostali, rusza na szlak. Mimo podeszłego wieku Vesemir jest krzepki i pełen życia. Zdrowia mógłby mu pozazdrościć niejeden młodzian. Jako znakomity szermierz był moim nauczycielem fechtunku. Vesemir wychował wielu wiedźminów, w tym i mnie. Uczniowie traktują go jak przybranego ojca. Leo był prawdopodobnie ostatnim wychowankiem starego wiedźmina. Śmierć młodzika wstrząsnęła Vesemirem. Dobra, miejsca. Laboratorium. Słynne...
To jest zdrowie.
Dziękuję. Słynne laboratorium wiedźmińskie kryje w sobie najlepiej strzeżone sekrety bractwa, mutagenne rośliny, halucynogenne grzyby, naturalne stymulanty i składniki do eliksirów. To właśnie tutaj młodzi adepci poddawani byli niezwykle bolesnej próbie traw, którą tylko niewielu zdołało przeżyć, zyskując dzięki temu nadludzkie zdolności. Kaer Morhen, wiedźmińskie siedliszcze, to niedostępna górska twierdza. Nazwa pochodzi z języku elfów. W oryginale brzmi Kaer Muirechen, czyli warownia Starego Morza. Zamek lata świetności ma już za sobą. Mury obronne i fosa popadły w ruinę, a w przestronnych salach hula zimny wiatr. W tej chwili mieszka tu jedynie kilku wiedźminów, jednak kiedyś w Kaer Morhen trenowano na słynnej mordowni wielu młodych chłopców.
W bestiariuszu nic nie mamy. Recepty. Puszczyk. Znacznie przyspiesza regenerację energii. Eliksir cenią sobie wiedźmini, którzy w walce chętnie posługują się znakami. Przygotowanie. W skład eliksiru wchodzą składniki, które zawierają w sumie jedną dawkę witriolu i dwie dawki aetheru. Bazą musi być mocny alkohol. Gdy wiedźmin przygotowuje się do długiej walki z bestią lub do całonocnego czuwania przy człowieku dotkniętym klątwą, przyrządza właśnie eliksir puszczyk, który zapewnia niespożytą energię. Jaskółka przyspiesza regenerację punktów żywotności. W skład eliksiru wchodzą składniki, które zawierają w sumie jedną dawkę witriolu i aetheru oraz dwie dawki rebisu. Bazą musi być mocny alkohol dobrej jakości.
No oni wszyscy napierdoleni chodzą.
Nie ma piękniejszego ptaka nad jaskółkę, zwiastuna wiosny i odnowy życia. Nawet posępni magowie, renegaci, zajmujący się opracowywaniem receptur dla wiedźminów, docenili urodę tego ptaka, nazywając jego imieniem eliksir, który przyspiesza regenerację zmutowanego organizmu. Grom znacznie zwiększa obrażenia zadawane przeciwnikom, ale obniża parametry obrony. Eliksir uzyskuje się poprzez mieszanie składników, które zawierają w sumie dawkę witriolu, dawkę hydragenum, dawkę rebisu oraz dwie dawki vermilionu. Bazą musi być mocny alkohol bardzo dobrej jakości. Wiedźmini zażywają grom przed walką ze szczególnie opancerzonymi, wytrzymałymi i silnymi przeciwnikami. Wypicie eliksiru inicjuje trans bitewny. Wiedźmin koncentruje się na ataku, skutecznie trafia przeciwnika i zadaje mu większe obrażenia, ale zaniedbuje obronę, przez co jego samego łatwiej trafić. Składniki. Aether. Oznaczony kolorem purpurowym, jest jedną z podstawowych substancji alchemicznych. Wchodzi w skład licznych komponentów ziół, minerałów i składników z potworów. Hydragenum, dokładnie to samo. Jest oznaczone kolorem srebrnym i to samo. Kebrit, oznaczone kolorem żółtym.
Dobra, rebis oznaczony kolorem zielonym. Nie będę czytał, bo to jest dokładnie to samo napisane. Składniki specjalne. Wiedźmińskie eliksiry mutagenne wymagają specjalnych składników z rzadko spotykanych potworów. Zawierają one unikalny zestaw substancji i nie da się ich zastąpić innymi komponentami. Vermilion oznaczony kolorem pomarańczowym. No i dokładnie to samo. I witriol oznaczony kolorem niebieskim. Dobrze, glosariusz. Co to jest? Czarodzieje. Tylko niektórzy ludzie mają potencjał, aby zostać czarodziejami. Jeśli osoba obdarzona mocą, tak zwane źródło, nie nauczy się w porę kontrolować swoich zdolności, może skończyć jako na wpół obłąkana, śliniąca się wyrocznia. Dlatego właśnie powstały szkoły magów, w których uzdolnione dzieci przez wiele lat zdobywają niezbędną wiedzę i doskonalą sztukę czarodziejską. Dzięki swym mocom magowie żyją bardzo długo, lecz nie widać po nich podeszłego wieku. Energię magiczną czerpią z czterech żywiołów. Potrafią teleportować się na duże odległości, leczyć, a także zabijać w mgnieniu oka. Mają rozległą wiedzę naukową oraz polityczną. Wielu z nich doradza koronowanym głowom najpotężniejszych państw. W samouczki nie będziemy wchodzić, także tutaj OK.
Kończymy odcinek.
Kończymy odcinek, żegnamy się z Państwem. Na razie, cześć.
Bye.